W związku z tym, że pogoda nie rozpieszcza, no i nie ma za bardzo gdzie wyjść, no bo cały dzień pada deszcz i kolejne kilka dni w sumie podobnie się zapowiadają, to dzisiaj temat taki w sumie lekko z dupy, ale trochę osób o to pyta, głównie na socjalach, w sensie wiadomości, które dostaję, nie aż tak dużo w komentarzach. No a pytanie, dlaczego nie mamy dziewczyny, mimo tego, że tutaj tak łatwo o tą dziewczynę. No i powiem wam, że sam od jakiegoś czasu się nad tym zastanawiałem. No i ogólnie to powiem wam tak. Jakby cofnijmy się o, nie wiem, siedemnaście lat do tyłu, jak jeszcze byłem w Londynie. Byłem na takim kursie, to już było po okresie skłotów, narkotyków i tak dalej, po moim leczeniu w Monarze. Byłem tam w sumie odrabiać pieniądze, które... No miałem zaciągnięty kredyt na firmę w Polsce, która mi zbankry-, zbankrutowała, no, jak się zaczął ten kryzys w dwa tysiące siódmym. No i po prostu musiałem wyjechać do Anglii, trochę pieniędzy zarobić, żeby pospłacać kredyty. No, no i tam kolega mi polecił taki kurs trzydniowy, Landmark Forum, on kosztował około chyba czterysta funtów. No i poszedłem na ten kurs i w dużej mierze ten kurs zmienił moje życie na lepsze. I tam było takie pytanie w tym kursie, każdy musiał to na kartce napisać na samym początku, czego byś oczekiwał od tego kursu, co byś chciał, żeby się w twoim życiu zmieniło. No i ja pamiętam, że tam napisałem: chciałbym być szczęśliwy bez względu na wszystko, bez względu na to, co by się w moim życiu nie działo, to po prostu chciałbym być szczęśliwy. No i powiem wam, że wydaje mi się, że ogólnie to jest totalny farmazon. Być szczęśliwym, obojętnie co by się nie działo, po prostu jest niemożliwe, tak? Ciężko jest być szczęśliwym, jak nogę ci urywa w wypadku jakimś tam samochodowym na przykład, czy skuterowym. Ciężko jest być szczęśliwym, jak tracisz ukochaną osobę, czy to rozpada ci się związek, czy powiedzmy ktoś z rodziny umiera. No jest wiele sytuacji takich, gdzie po prostu fizycznie nie da się być szczęśliwym. I ja w sumie przez całe swoje życie gdzieś troszeczkę tak jak taki zając za marchewką goniłem za tym szczęściem. O, szczęście, szczęście, żeby być szczęśliwym, tylko żeby być szczęśliwym na siłę. No i w sumie z czasem, ostatnio nawet, tak dużo bardziej, w sumie to chyba <laughs> bardzo ostatnio, w sensie takim ostatnich tygodni, dotarło do mnie, że to nie chodzi o to, żeby być wiecznie szczęśliwym, a dużo bardziej o to, żeby po prostu być spokojnym i żeby, bo no ciężko być szczęśliwym, na przykład jak coś bardzo złego się dzieje w życiu, ale można wtedy zachować spokój, no bo szczęście wynika z czynników zewnętrznych, tak? Coś się dzieje takiego fajnego, poznajesz nową osobę, nie wiem, dostajesz podwyżkę, jakąś nową pracę, coś na zewnątrz nas się dzieje, no i wtedy my czujemy szczęście, dopamina się wydziela, jesteśmy szczęśliwi. Ale to są czynniki zewnętrzne, tak? Nie da się non-stop po prostu pobudzać tych czynników zewnętrznych. Tak w rzeczywistości jest, że nie da się być wiecznie szczęśliwym. Ale ten spokój wewnętrzny można mieć, myślę, w każdej sytuacji. I to teraz jest taki mój główny priorytet. Dlaczego o tym mówię? Bo właśnie myślę, że te moje związki wcześniej w dużej mierze były taką pogonią za marchewką, tak? Za tym szczęściem i tak dalej. Choć tutaj akurat te ostatnie dwa, to powiem wam, obaliły mi kolejną teorię, którą w swoim życiu miałem i myślę wiele osób ma. Mm, powiedzcie w komentarzach, co o tym myślicie. No i to jest teoria taka, że najpierw trzeba odnaleźć swoje szczęście, najpierw trzeba być samym ze sobą szczęśliwym, czy tam spokojnym, ale ogólnie o szczęście się mówi, żeby do, i dopiero później szukać jakby partnera, że jak będziemy szukać partnera wtedy, kiedy nasze życie jest niepoukładane, no to znajdziemy takiego, który będzie jakby odzwierciedleniem tego, co się dzieje w naszym życiu. No i powiem wam, że tak mi się wydawało, że to jest prawda i w to wierzyłem. No a teraz to już nie wiem, jak to jest tak naprawdę, bo moje dwa ostatnie związki były właśnie w takim momencie mojego życia, że ja byłem szczęśliwy, będąc samemu. Nie potrzebowałem na siłę być z kimś tylko po to, żeby z kimś być. W sumie tak samo jest teraz. No ale i nie szukałem nikogo na siłę wcześniej, często skakałem z kwiatka na kwiatek, goniłem za tą marchewką, tak jak mówiłem, jak taki zajączek, co potrzebuje bodźców, żeby być szczęśliwym, żeby nie być samemu. No i te dwa związki okazało się, że mimo tego, że byłem powiedzmy szczęśliwy, spełniony w swoim życiu, realizowałem się, miałem swoje pasje, nagrywałem płytę i tak dalej, no to okazały się fiaskiem i no wydaje mi się, że to nie jest tak, że związek będzie udany, jeżeli my jesteśmy już jakby całością, no bo mówi się też, że o, my nie powinniśmy szukać połówki, najpierw ty musisz być jakby całością i dopiero później przyciągnąć drugą całość. No, brzmi to fajnie i możliwe, że coś w tym jest, ale z własnego doświadczenia wiem, że zupełnie inaczej jest, kiedy jest się samemu i zupełnie inne wtedy się ma wyzwania dnia codziennego, a zupełnie inaczej jest, kiedy jest się w związku i człowiek nagle staje i konfrontuje się z sytuacjami, no, innymi całkowicie. Nagle staje się też troszeczkę innym człowiekiem, więc no u mnie akurat to się nie sprawdziło, bo mówię, byłem szczęśliwy, byłem spełniony, miałem swoje hobby, miałem swoje pasje, wszystko było okej. No i dwa ostatnie związki jakby nie potwierdziły mi teorii takiej, że jak będziesz szczęśliwy, to wtedy znajdziesz partnerkę i to już będzie to. Także dajcie znać, co na ten temat myślicie. Natomiast dlaczego teraz nie mam dziewczyny? Mimo tego, że już jestem rok po rozstaniu, no i jestem w kraju, w którym tak naprawdę na pstryknięcie palca, gdybym chciał, to bym miał. No bo taka jest prawda. Mam, nie wiem, sto zmaczowanych różnych profili na aplikacjach randkowych typu Tinder, Badoo i tam jeszcze dwie w sumie. Raz na kilka dni wejdę, już nawet nie, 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 nie swajpuję, tylko patrzę, czy mam nowe macze, patrzę na te macze i, i nawet jak mam nowe macze, to nawet już nie piszę wiadomości. Po prostu wydaje mi się, że nie jestem gotowy na nowy związek. Ostatni związek kosztował mnie prawie życiem. Do tej pory nie rozumiem, dlaczego stało się to, co się stało. Już też niekoniecznie jakby swoją energię kieruję w stronę zrozumienia tego, odpuściłem to. Tak właśnie bardziej, jak wam mówiłem z dwa tygodnie temu, go with the flow, tak? Niech mnie życie niesie tam, gdzie płynie ten prąd, w którym teraz jestem. I niech się otwierają przede mną te karty, które mają się otworzyć, tak? Powiem wam, że szczególnie ten ostatni związek pozamiatał mi mój jakby system wartości i wiary, bo no, ja zawsze wierzyłem, w sumie od wielu, wielu lat, yy, że to ja jestem kapitanem tego statku, w sensie swojego życia, to ja jestem kreatorem mojego życia. Moje życie, to co się dzieje na zewnątrz, jest odzwierciedleniem tego, co się dzieje wewnątrz. No ale to, co się wydarzyło, w sensie demoniczne opętanie mojej byłej partnerki, no tak pozamiatało mi ten system wartości i moich wierzeń, że straciłem grunt pod nogami i po prostu, no, nie wiem, dlaczego to się stało i I przestałem być kapitanem swojego statku na jakiś czas, tak? Stałem się taką życiową ofiarą, co skończyło się tą próbą samobójczą i tak dalej, ucieczką do alkoholu, nieprzespane noce i tak dalej, wiecie, o tym mówiłem. No, no i wydaje mi się, że jeszcze nie jestem gotowy na nowy związek, nie chcę wskakiwać w coś tylko po to, żeby nie być sam. Po prostu chcę w sobie najpierw znaleźć ten wewnętrzny spokój i dopiero wtedy wchodzić w jakiś kolejny związek. Nie gonić za marchewką jak ten głupi zając. I wierzę w to, że w odpowiednim momencie odpowiednia partnerka yy, po prostu się pojawi. A ja jestem na takim etapie swojego życia, że nie chce mi się chodzić na imprezy, nie piję alkoholu już prawie miesiąc, za dwa dni będzie miesiąc, także mega jestem szczęśliwy z tego powodu. Nie wyobrażacie sobie jak bardzo. I no, najbardziej mnie cieszy to, że w ogóle nie mam ciągotek, także to też jest dla mnie trochę szokujące w sumie. Bardzo. A kolejna szokująca rzecz to taka, jak dużo się pozmieniało w przeciągu tak dosyć krótkiego okresu czasu, ale o tym nagram dedykowany odcinek na dniach, kiedy faktycznie już ten miesiąc minie i wtedy opowiem dokładnie tak głębiej, co się zmieniło przez, dzięki temu, że miesiąc nie, nie piję. No. No a tutaj tak podsumowując, no to nie wiem, czuję się troszeczkę tak, jakby ten rozdział mojego ostatniego związku był nie do końca zamknięty, w takim sensie, że ja nawet nie wiem, czy to jest moja córka, czy nie. Nie rozumiem, dlaczego to się tak wydarzyło. Po prostu chcę pobyć jeszcze sam ze sobą. Nie chcę wciągać jakiejś nowej osoby w moje życie, które jest na tyle jeszcze może nie chaotyczne, bo coraz większa jest w nim jakaś systematyczność, powiedzmy, i, i, i te nawyki mam takie, no, moim zdaniem dobre, tylko muszę wytrwać przez jakiś czas w tej trzeźwości, muszę skonfrontować się właśnie z tym nowym stanem rzeczywistości na trzeźwo. Eee, no i jeszcze chyba jest jedna rzecz, o której nie powiedziałem. A możliwe, że ona jest najważniejsza, ale nie wiem. Ze strachu. Boję się kolejnego związku. Po tym, co się wydarza, wydarzyło ostatnio, to też faktycznie boję się kolejnego związku. <laughs> Z moim przyjacielem rozmawiałem jeszcze jak byłem w Polsce, on mi opowiadał, pozdro Fafał, <laughs> dzięki za rozmowę, wczoraj rozmawialiśmy. W sumie poruszaliśmy troszeczkę ten temat. No i on mi powiedział coś takiego, że jego znajomy mówił, że on już nie chce mieć żadnej dziewczyny, bo ostatni związek, który trwał pół roku, to <laughs> dochodził do siebie po tym związku przez trzy lata. Włącznie z leczeniem psychiatrycznym, farmakologią, no i myślami samobójczymi i tak dalej. Więc sześć miesięcy związku do trzech lat wychodzenia z deprechy po związku mówi, że mu się to nie opłaca w ogóle. Ja nie, nie chcę myśleć w ten sposób. Wierzę, że jeszcze spotkam partnerkę, która będzie ze mną kompatybilna. Możliwe, że, możliwe, że jest tak, że przyciągamy to, czym jesteśmy w środku. Możliwe, że w środku po prostu nie byłem tym, kim mi się wydawało, że jestem. I że oszukiwałem siebie i innych, swoje partnerki. Teraz już nie chcę oszukiwać i udawać. Dlatego jestem sam póki co. Tyle. Dzięki, że jesteście. Odcinek <laughs> dla kogoś myślę totalnie nudny, a może kogoś zaciekawi. Parę osób się pytało, więc tyle. Pogoda jest brzydka. Mam nadzieję, że jutro uda się gdzieś pojechać, bo mam plan, ale oby pogoda dopisała. Trzymajcie się. Pozdrawiam serdecznie. Peace and love.